Cześć! Witajcie na naszym kanale Twin Story Vlog w kolejnym vlogu. Od razu Was na początek przepraszamy, bo vlog w niedzielę się niestety nie pokazał, ponieważ byliśmy chorzy. I byliśmy chorzy do tego stopnia, że niestety nagrywać się nie dało. Ja w piątek po południu straciłam głos i odzyskałam go dzisiaj, mamy poniedziałek. I to też nie tak jeszcze do końca, ale już no mówię, wydobywam ze siebie dźwięki. W sobotę nie mówiłam w ogóle, w niedzielę mówiłam trochę, właściwie skrzeczałam bardziej niż mówiłam, no ale niestety takie jakieś choróbsko się przyplątało do nas. Dziewczyny też były chore.
Kuku!
Kuku i też dopiero dzisiaj jesteśmy w lepszym humorze, nie?
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Aj.
I też dopiero dzisiaj jesteśmy w lepszym humorze i dopiero się lepiej czujemy, a tak to wszystko kiepsko było.
Dzień dobry!
Więc no niestety...
Dzień dobry!
<laughs> Ale jak widzicie, energia wróciła.
Dzień dobry!
Dzień dobry. Pokażemy wam i nasze jeszcze ludziki na początek, bo powiem wam, że ludziki ostro, ostro, ostro rosną. Patrzcie się, ile już jest trawy. Już można by tą trawę w sumie przycinać tak naprawdę.
Tak, jest dobra.
O, tutaj oczy poodpadały, ale to się zaraz ułoży wszystko. W każdym razie tej trawy już jest naprawdę dużo. Już spokojnie można ciąć fryzury, robić naszemu ludzikowi. A my co my tu mamy na środku? Opowiadajcie dziewczyny, co my robiliśmy? Co my w ogóle robimy?
Nie wiem.
Nie wiesz? Jak nie wiesz? Nagrywamy shortsy, tak? Na YouTube'a. I pokażemy dzisiaj widzom, jak my to te shortsy nagrywamy, tak?
Biegamy! Dobry! Biegamy! Dzień dobry!
Dzień dobry. Aż się energia zrobiła. Co? Chodźcie dziewczyny, pokażemy, jak się nagrywa shortsy na YouTube'a.
A, dzień dobry!
No i teraz zobaczcie.
Pingwinem jestem mały i szukam swojej mamy.
Tata pokazuje.
Idę, wołam wciąż, bo szukam swojej mamy.
No ten shorts nieudany, bo Lila kaszle, tak? Musimy cofnąć. No już Lila się wykaszlaj. Dobra. Jak będziecie gotowe, stańcie obok siebie. Obok siebie, nie jedna bliżej, druga dalej. Dobra, jak będziecie gotowe, wykaszlane, o masakra. Tato przejmuje kamerę. I teraz zobaczcie, jak to wygląda.
Proszę bardzo.
Nagrywamy do Pingwinem jestem małym. Proszę startować. Już Lila? Nela, startuj.
Pingwinem jestem mały i szukam swojej mamy. Po lodzie idę, wołam wciąż, bo szukam swojej mamy. Mama, mama, jesteś już.
No i teraz zobaczcie, jak short wyszedł. Na żywo, wszystko na żywo. Już Lila, kaszlaj.
Po lodzie idę, wołam wciąż, bo szukam swojej mamy. Mama, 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 jesteś
Jeszcze raz wam pokażę.
pingwinem, jestem małym i szukam swojej mamy. Po lodzie idę, wołam wciąż, bo szukam swojej mamy. Mama, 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 jesteś
Dobra.
pingwinem, jestem małym i szukam swojej mamy.
Więc tutaj dajemy, że gotowe. Wysyłamy.
Do kogo?
Wysyłamy. Wysyłamy na nasze konto. Na nasze konto wysyłamy. A co, zrobimy teraz innego shortsa, pokażemy wam jeszcze.
A może
Aram Sam Sam, którego robiliśmy niedawno. Znamy już układ, znamy układ właściwie od zawsze, a do Aram Sam Sam. Bo Aram Sam Sam to jest nasz... Ram Sam Sam. Aram Sam Sam to my dobrze znamy, nie?
tak.
Od dawna.
A tam go.
Dobra, do tego. I teraz dziewczyny stają z przodu, mama z tyłu. Nela przyciska. Go!
A.
No i tak to wyglądało. Popatrzcie tutaj. Okej. Teraz jeszcze filtry i wrzucamy na nasz profil. Okej. No i tak to, kochani, mniej więcej wygląda. Tak wyglądają shortsy, tak to się nagrywa. Dobrze mieć statyw. Oczywiście można bez statywu. Nie, nie, to jest czyjeś, wiesz, to są jakieś czyjeś dźwięki. Tutaj my musimy zmienić. To co teraz? A może teraz ten?
Lombilaka.
Co?
Baby shark.
Baby Shark? Dobra, zobaczymy. Lila. Sobie stłuczesz nogę.
Koni.
Takie szybkie Baby Shark. No to leć, tańcz.
Baby shark, baby shark, baby shark,
<laughs> Neli nic z równowagi nie. Neli nic z równowagi nie wyprowadza.
baby shark, baby shark, baby shark. Mommy shark, mommy shark,
Nela jest poważna. <laughs>
Tata.
Tak, Baby Shark i Baby Shark.
To co, jeszcze raz Baby Shark? Okej, mamy już gotowe. No i teraz jeszcze raz dziewczyny próbujcie, ale równo Lila, stajecie obok siebie.
Ale obok siebie.
Obok siebie, nikt bliżej, nikt dalej. Dobra. Zaczynamy start.
Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark, mommy shark, mommy shark,
No i jak wyszło?
Baby shark, baby shark, baby shark.
<laughs> No i tak to właśnie, słuchajcie, wygląda.
A?
Mieliśmy zapytania, jak to się robi, no i to się właśnie tak robi, to jest cały filmik instruktażowy, trzeba sobie tam poklikać, w środku poszukać odpowiedniej muzyki, albo można podłożyć również swoją muzykę, jeżeli się chce, albo jakieś słowa, w zależności od tego, o czym to jest. No i tak to się robi. Czasami to trwa chwilkę, czasami to trwa długo, czasami trzeba ćwiczyć, trzeba coś wymyślać, a czasami, wiecie, wystarczy tak na spontanie. Raz, dwa, trzy i jest zrobione. Ale zazwyczaj większość tych wszystkich shortsów, no i TikToków, no bo to jest właściwie ten sam, i rolki na Instagramie, to jest ten sam format. Lila znowu nagrywa, super. No to wyglądają właśnie w ten sposób, że trzeba trochę poćwiczyć niestety, chwilę to trwa. Nawet czasami niektórzy kilka godzin poświęcają. Ale dziewczynom się podoba taki format nagrywania, fajne to jest dla nich. Jesteś super bohaterem?
Nie, czarnym kotem.
Czarnym kotem jesteś. A! Słuchajcie, u nas na tapecie nowa bajka. Miraculum i czarny kot. Czyli ta biedronka czerwona i czarny kot.
Ja zawsze ją oglądam w tablecie.
No. I to jest teraz twoja ulubiona bajka? Już nie mija?
Nie.
Teraz już czarny kot i biedronka, tak?
Tak.
A będzie nowy sezon Mii, tak sobie zobaczysz.
Ja chcę oglądać mnie.
Jak będą nowe odcinki, nie? Bo to już oglądaliśmy dużo, prawda? Tak, już wszystkie odcinki obejrzałaś, już znasz dobrze wszystkie odcinki.
Tak. Tak, więc oglądam czarnego kota.
Teraz Miraculum i czarny kot na tapecie.
Juuu!
Dobra, to co? Kończymy.
Wow.
Słuchajcie, kończymy, bo my też słabi jesteśmy. Nie wiem, czy po mnie widać, że ja jestem jeszcze chora, ale ledwo się dzisiaj po prostu z łóżka zwlekliśmy. Też dziewczyny dzisiaj nie były w przedszkolu w związku z tym. Nagrywają Baby Shark, to się pewnie pojawi na naszym kanale taki shorts, bo tam dziewczynom dobrze idzie to nagrywanie.
Wow.
Super, Lila, to czekaj, nie zamykaj, nie wyłączaj. Ja to zapiszę. No, trzeba to zapisać. Już, dalej. Dalej, dalej, dobra, już, okej. I jeszcze raz Baby Shark. No i tak to wygląda, taka zabawa. Tak, jeszcze raz dać Baby Shark? Czy jakąś inną piosenkę będziecie tańczyć? Ja nie, w sumie nie wiem, jaką inną.
A może lati?
A co to takie robisz w głowę?
Nie, bo to jest taka piosenka nowa.
Lila, co ty robisz?
Nie wygłupiam się.
A, nowa, co ja jej jeszcze nie znam.
Lani, ja, ti, da, di.
No, jeszcze możecie sobie przyciskać, dobra, i się bawcie jeszcze. Jeszcze raz musisz przycisnąć. Raz przycisnąć, nie trzymać długo. O, właśnie.
Co? Układ?
A cóż to za układ? <laughs> Wygłupom, słuchajcie, nie ma końca, ale powiem wam, że wcale to nie jest takie ani głupiutkie, ani infantylne, dlatego, bo bardzo fajnie pokazuje dzieciom, w jaki sposób kontrolować własne ciało. Bo to nie jest wcale takie proste i to, co my mamy, jakie mamy wyobrażenie o tym, jak się ruszamy, a to, jak się w rzeczywistości okazuje, że my się ruszamy, to są dwie różne rzeczy. I fajnie, żeby dzieciaki po pierwsze miały taki ogląd, jak to wygląda i też to jest dla nich ciekawe, bo ten każdy ruch ręką to wszystko widzą na bieżąco, więc to też jest takie ciekawe. To jest trochę co innego niż lusterko. Nie jest to ten sam efekt jak lusterka. I wydaje mi się, że fajnie. Każdy powinien od czasu do czasu spróbować, nawet jeżeli się tego nie publikuje, to dla siebie uczyć dzieciaki występowania, żeby miały potem taką łatwość, jak będą kiedyś szefami, czy będą musieli coś zrobić w szkole, jakieś projekty, różne rzeczy, to żeby się nie blokowały. Dobra, kończymy. Dziękujemy Wam za dziś. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał, a my już zdrowiejemy, już będziemy, tak niedługo już będziemy żywi i gotowi do pracy nowej. A w środę nowy odcinek na naszym kanale, ale jeszcze go nie nagraliśmy, więc wszystko w tym tygodniu na ostatnią chwilę, bo chorujemy i nie mamy siły i przede wszystkim no, nie mamy warunków, bo jak nie można mówić, to trudno nagrywać, nie? Kończymy, pa pa!